Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale w nowym roku, 2020 rok. W tym odcinku pokażę Wam wszystkie moje prezenty świąteczne i urodzinowe. Urodziny miałam 31 grudnia, mam już 19 lat i to jest ostatni rok naście, bycie takim nastolatkiem. No, ten rok będzie taki pełen zmian, koniec szkoły. Chciałam znaleźć pracę, moją pierwszą pracę w życiu. Może wyprowadzka. Zobaczymy, nie wiem, jak to będzie. Ale po prostu ten rok będzie po prostu takim pełen zmian, takim właśnie dorosłym. A następny rok to już totalnie dorosłym rokiem, nie? W tym odcinku właśnie pokażę Wam wszystkie moje prezenty urodzinowe i świąteczne. Dostałam też pieniądze i pokażę Wam oczywiście rzeczy, które za te pieniądze kupiłam. Oczywiście to mi jeszcze zostało. I tak, pierwszą rzeczą będzie moja taka aktualnie wymarzona paletka. Kosztowała ona 160 zł, na przecenie złapałam 130 i jest to Nabla So Blooming. Kolory po prostu niesamowite. I właśnie aktualnie nagrywam Wam test tej paletki, więcej właśnie tam powiem Wam o tej. I odcinek pojawi się 19 stycznia właśnie z tej paletki, więc oczekujcie. Paletka po prostu była moim wymarzonym, po prostu takim małym prezentem. Jedną rzeczą, albo rzeczami z tej samej serii są książki Agnieszki Krawczyk. Tutaj mam Najmilszy prezent, ulica Wierzbowa, to jest książka do czytania, tak jakby. A tutaj jest poradnik Pani Flory i myślałam na początku, że to właśnie będzie takie coś do czytania, tak? Czyli książka. Jednak nie. Okazało się, że to taki przepiśnik, coś to sobie mogę nazwać, ponieważ kuracja nawilżająca do włosów na przykład, mamy miejsce na dodatki, tonik z zielonej herbaty na przykład, płatki pod oczy z żywokostem? To jest? Nie wiem, czy to jest żywokost. Ale myślałam, że to będzie taka książka do czytania, jednak się okazało takim poradnikiem. No, jak sam tytuł mówi, prawda? No a tutaj właśnie taka świąteczna seria. Nie wiem, nie jestem pewna, czy pojawi się drugi tom tej książki, czy właśnie skupia się tylko na tym jednym tomie. No, że to moja ulubiona autorka po prostu książek, to musiałam ją mieć w swojej kolekcji, prawda? Więc też jestem z tego mega zadowolona, z tego prezentu.
Kolejnym prezentem to będzie właśnie prezent na urodziny od mojego chłopaka i jest to czary, jak zostać współczesną czarownicą, ponieważ zaczęłam się interesować właśnie tymi tematami. Dodatkowo właśnie stworzyłam klub na SSO, Northern Witches Legion. Może słyszeliście, że stworzyłam klub, ponieważ na naszym klubowym Instagramie Glamorous Legion po prostu pojawił się taki post, że klub został rozwiązany i stworzyliśmy po prostu coś nowego, coś takiego totalnie innego. I właśnie w tym klubie uczymy się właśnie o czarach, o współczesnych czarownicach, o mocy kryształów, ziół i tak dalej. Ale jednocześnie chciałabym też poszerzać swoją wiedzę na ten temat, ponieważ bardzo mnie to zaciekawiło. Głównym właśnie takim kanałem, którym tak zaciekawił, były Paranormalia. Link właśnie będzie w opisie. No i ta książka, jak tylko ją zobaczyłam, to bardzo ją chciałam, więc po prostu mój chłopak kupił mi ją, żebym ją po prostu miała. Na razie przeczytałam pierwszy rozdział i naprawdę niektóre rzeczy nie wiedziałam. No, niektóre rzeczy naprawdę nie wiedziałam, na przykład historia. No, ale zapraszam ogólnie na nasz klubowy kanał, link właśnie też również będzie w opisie i link do naszego Instagrama również będzie w opisie. Na razie na kanale nic nie ma, ale może coś się pojawi. Myślę po prostu nad tym, co mogłoby się pojawić. A na Instagramie non-stop coś po prostu dodajemy ze spotkań, jakieś właśnie jedno zdjęcie ze spotkań się zawsze pojawia, już tam są chyba z 5 zdjęć? Tak, z 5 zdjęć jest, więc zapraszam. Tą, którą też bardzo chciałam, to był zegarek. No już chciałam z Daniela Wellingtona, ale wiem, że był za drogi i jakoś tak, nie wiem, nie podobał mi się, w sensie chciałam złoto, bo aktualnie mam taką fazę na złoto, non stop na złoto i kocham złoto w ogóle. W sensie takie pozłocone rzeczy. Odchodzę od tego srebra. I właśnie dostałam taki zegarek właśnie od mojego chłopaka na święta tym razem, z House'a kupiony. I do tego miałam dwie bransoletki. Miałam dwie bransoletki. Pierwsza tutaj ma takie 3 gwiazdki. O, a tutaj pierwsza, druga właśnie tak wisi ta gwiazdka jedna. Są troszeczkę na mnie za duże, w sensie ten sznureczek mi przeszkadza. Jest taki, że jak normalnie włożysz rękę, to aż dotąd ci sięga ten sznurek i to mi tak nie pasuje. I chciałabym to troszeczkę tak jakby obciąć, coś w tym deseń, w sensie zrobić z tego połowę, bo będzie mi wtedy o wiele łatwiej to nosić.
To muszę po prostu pomyśleć nad tym. I teraz, co dostałam jeszcze od mojej mamy, od moich rodziców ogólnie, z biżuterii na święta, to dostałam właśnie taki piękny naszyjnik z księżycem takim odwróconym, ale właśnie tym razem właśnie jest pozłacany i go po prostu uwielbiam. Jest przepiękny, mega mi się podoba, jak tylko go zobaczyłam, to od razu chciałam. Dostałam również jedną taką spineczkę i wsuwkę, ale na razie nie wiem, czy dobrze się w tym czuję. Może dlatego, że mam krótkie włosy, ja to tak no, rzadko takie spinki noszę, ale ona bardzo ładnie wygląda. I w tym właśnie zestawieniu były też takie piękne kolczyki. Też są złote, są przepiękne. No, przepiękne i będą na studniówkę. Są boskie. Takie śliczne. I tak wyglądają. I tutaj też dostałam kolczyki. Nie pokażę Wam ich wszystkich, bo one były w takim opakowaniu, one są już teraz no, wyjęte i są w pudełeczku. Pierwsze to są właśnie takie kółeczka i one są właśnie z tego zestawienia moje ulubione. O, takie zwykłe kółeczka. I w którymś zestawie też były o, takie. Też są piękne, takie właśnie malutkie, słodkie i też są właśnie moje ulubione. O, taki. Miałam je na Sylwestra, fajnie mi się je nosiło. W tym opakowaniu też miałam takie trzy rozmiary takich kolczyków perełek. Trzy rozmiary, mniejszy, taki średni, taki to jest największy. Tego chyba też mam dwa rozmiary. O, takie zwykłe, może zobaczycie, o. Nie wiem, może się wyostrzy. Się nie wyostrzy, niestety, bardziej na mnie się wyostrza. Ale to właśnie tak wygląda i też jest przepiękny. I tutaj miałam, o, takich kolczyków. Takie złote i jeszcze do tego srebrne, bo w tym opakowaniu było srebro i złoto. To tak jak widzicie, to jest na przykład srebro. To też jest srebro, tutaj z tyłu końcówka. A niektóre są złote, tak? Są takie pomieszane. I teraz Wam pokażę moje rzeczy, które sobie kupiłam za pieniądze. I jest to na przykład ta bluzka. O! Głównie to moje rzeczy, które kupiłam, są czarno-białe, ale są tylko dwie rzeczy, które są fioletowe. I to jest na przykład ta bluzka. Wszystkie rzeczy są na przecenie. Ale nie powiem, w którym sklepie. To były Stradivarius. O. Tak, te dwie bluzeczki były Stradivarius, czyli właśnie takie no, w stylu wiedźm, takie fajne. O, jedna chyba kosztowała 15 zł, te dwie bluzeczki. W sensie jedna kosztowała 15 zł, tak? Czyli 30 zł. Za takie dwie bluzeczki myślę, że bardzo fajnie, no, fajnie się układa. Ta bluzeczka Była w Medicine. Jak ją tylko zobaczyłam, to musiałam ją sobie kupić. Patrzcie na to. No jest piękna. Taka czacha. A ona ma takie właśnie zakończenia. Takie po prostu jakby obcięte. Tu na dole tak samo. Więc wydaje się, że taka fajna, luźna. Jest jedyna rzecz szara. A nie pamiętam, za ile ją zapłaciłam. Naprawdę. Pamiętam tyle, że było wszystko na przecenie. Kupiłam też spodnie, takie, jakby to powiedzieć, jaki kolor. O, może wam pokażę to. Tu wszystkie kolczyki trzymam. W takim kolorze. Tak. Mam właśnie na sobie, ale wam nie pokażę, bo siedzę i no. Są w takim kolorze, są długie, bo mam takie krótkie, takie nad kostkę. Coś w ten deseń, ale strasznie mi do butów to nie pasuje. No i jeszcze mi się już tak rwą, tak jakby. Tak. No i drugie mam czarne z dziurami. A te są nie mam dziur, są po prostu takie totalnie płaskie. Płaskie, po prostu. Proste. I teraz wam pokażę jedną z tych bluz, ponieważ tamta jedna jest w praniu. Niestety. A, i jeszcze, tak, wam powiem, co też jest w praniu właśnie. O, taka bluza, tu ma kaptur. Taki właśnie liliowy kolor, tak można to nazwać, taki ładny liliowy, długi rękaw. A druga jest w takim kolorze. O, jest w takim kolorze. Ona jest tamta druga jest taka dłuższa trochę, ale właśnie taka też prosta, bez napisów żadnych. No i mam też taki biały sweterek. Właśnie on jest też w praniu, bo chciałam bardzo kupić sobie biały sweterek, bo nie mam żadnego białego sweterka, zawsze mam jakieś białe rzeczy, to z jakimiś napisami czy coś, ale nie mam żadnej rzeczy białej, po prostu prosto białej. I wymarzyłam sobie biały sweterek. No i go znalazłam. Z takiego samego materiału, jak mam jedną bluzkę i chyba kupione w tym samym sklepie. Chyba. Ale nie jestem pewna. I naprawdę fajnie mi się go nosi. No i ostatnia rzecz. Kosmetyczka. Zobaczyłam ją, to musiałam ją kupić. Zakochałam się od razu w pierwszego wejrzenia w niej. Konstelacje właśnie, to to, co aktualnie kocham. Zobaczycie do początku lutego, co z konstelacjami zamierzam zrobić. Na razie Wam nic nie mówię. Pewnie połączę te dwa filmiki. Dwie rzeczy po studniówce zamierzam zrobić. Możecie się domyślać, co mogę zrobić. Dwie rzeczy po studniówce. Czego troszkę przed studniówką się boję zrobić.
Piszcie w komentarzach. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, co zamierzam <laughs> zrobić. No i to były wszystkie moje rzeczy właśnie, prezenty na święta i na urodziny. Mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodobał. Może coś Was tutaj zainteresuje i będziecie chcieli kupić. Może muszę tą paletkę, może zainteresujecie się czarami i wiedźmami. A może właśnie biżuteria Was zainteresuje. Może. Nigdy nie wiadomo. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło z tego powodu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam tam do kliknięcia. Przycisk ma być szary, nie czerwony. Plus jeszcze dzwoneczek, by dostać powiadomienia. I co? Widzimy się w następną niedzielę. Cześć!